Kurde, gdzie ja schowałem to zioło?
Nie, no wkurwiasz mnie.
Jakiś problem?
Kontrola! Proszę wyłączyć silnik i wysiąść z samochodu.
Richard Zuber, ależ my się znamy!
Nie sądzę.
Przypomnij sobie gimnazjum trzecia B, Magali Robert.
A tak! Więc co u ciebie?
Sam widzisz, jestem stróżem prawa od 2 lat. Bigger, sprawdź go!
Tak jest!
Och, wiesz, nie zawsze jest łatwo, ale myślę, że to moje powołania. Jak u ciebie?
Ja siedzę w handlu.
Handel? Sprzedaż?
Sprzedaż.
Niesamowite, że na siebie wpadliśmy. Słuchaj, miło byłoby się spotkać. To mój numer. Porozmawiamy o starych, dobrych czasach. Cześć, przystojniaku.
Cześć. Chłopaki, znalazłem to zioło. Super, nie?